Dzień dobry, dzisiaj pomówimy sobie na temat lonżowania dla pleców. Pomoże nam w tym konik, który zostanie oklejony elegancko naklejkami nieszkodliwymi, po to tylko, żeby tam ułatwić zaobserwowanie pewnych rzeczy. To są te elementy, na które ja osobiście zwracam uwagę. Widzimy tutaj tak, linię pod brzuchem, taką niebieską, którą chcielibyśmy popracować, żeby była troszeczkę mocniej wciągnięta, trochę mocniej zaangażowany brzuch w tą całą pracę, żeby stworzyć nam lepsze oparcie dla kręgosłupa, lepsze podparcie samego konia. Mamy linię na biodrze, która bardzo często jest odpuszczana przez jeźdźców w czasie lonżowania, czyli tak naprawdę nie pracuje. Co widzimy teraz? Mamy też linię na szyi, taką niebieską. To będą nasze linie pracy, które wyznaczą nam trzy punkty na początek, nad którymi można popracować. Oprócz tego, zaraz zobaczymy, kropeczkami oznaczyłam po prostu ważne punkty, które warto sobie uświadomić. To jest kolano, to jest biodro, to jest ta kropeczka za kłębem i jeszcze jedna kropeczka przed kłębem. To wgłębienie chcemy zlikwidować. Zlikwidowanie go wzmocni nam mięsień za kłębem. Żeby tego dokonać, będziemy pracować właśnie nad tą linią biodra, którą tutaj mamy zaznaczoną, i linią na szyi, którą tak naprawdę chcemy poruszyć, żeby ta szyja była mocna, duża, szeroka. Wędzidło powinno stać w jednym miejscu. To ta czerwona linia, którą widzieliśmy przed chwilą na zadzie, jest o tyle ważna, że jest to największy problem tak naprawdę, z którym się spotykamy. W momentach, kiedy potrzebujemy odrobinkę więcej pracy, nagle okazuje się, że koń od tej pracy troszkę ucieka przez pochylenie bioder. Czyli tak naprawdę zaczynamy widzieć tą czerwoną linię. Tutaj sobie zobaczymy fragment, kiedy rzeczywiście chcemy poprosić o trochę więcej takiej czystej pracy nad tymi mięśniami. Do tego użyjemy akurat w tym przypadku czambonu. Natomiast to jest wszystko jedno, jak ta praca będzie przeprowadzona. Czy ona będzie w sposób naturalny, czy bez żadnych użyć, czy na innych wypięciach. Generalnie ma doprowadzić do tego samego rozwoju mięśnia na szyi, rozwoju mięśnia na grzbiecie, rozwoju mięśni zadu. No i dobrze by było ten brzuch też zlikwidować.
Tutaj to, co widzimy, to to, że właśnie zaczyna nam się pojawiać usztywnienie pleców w postaci tej czerwonej linii całkiem widocznej w tym momencie. Jeżeli koń pochyla miednicę do środka, czyli tak naprawdę nie przejmuje ciężaru na wewnętrzną zadnią nogę, a unikając tego napina plecy, to jego kręgosłup nie jest w linii prostej i te siły nie mają szans się przepuścić. Czyli tak naprawdę mamy konia nieprzepuszczalnego, który w tym momencie nie jest w stanie, o właśnie, unieść całego ciężaru jeźdźca w sposób symetryczny. Będzie problem i z dosiadem, i z wysiedzeniem na takim koniu, stąd potrzebne nam jest to zaangażowanie. No właśnie, żeby mu ułatwić pracę, robimy troszkę więcej przejść, troszkę więcej tworzymy sytuacji, w których ten koń będzie musiał zadem popracować. Możemy zaproponować większe wygięcia i zobaczyć, na ile uda nam się ustabilizować pysk w jednym miejscu i zaangażować zad. Jeżeli nam się pojawia to razem, super. Wtedy, wtedy jesteśmy bardziej zadowoleni. Przejścia, przejścia, jeszcze raz przejścia. Jak widać, w przejściach można by zaangażować troszkę więcej właśnie mięśni brzucha, czyli tą linię na dole, którą tutaj widzimy, poprosić konia i na wygięciach, i na przejściach o to, żeby trochę mimo wszystko tym brzuchem popracował, co spowoduje wygięcie, zaangażowanie mięśni pleców tak naprawdę. No właśnie, a propos czambonu. Lubię narzędzie, bo rzeczywiście daje natychmiastowy luz w momencie, jak koń schyli głowę lub się zganaszuje. To jest wybór konia. Natomiast wybór narzędzia należy do Was. To tutaj nie będę dyskutować. Bez względu na inne, jak, na to, jakiego narzędzia użyjemy, efekt ma być jeden. Wędzidło stojące w jednej pozycji i pracująca szyja. Co nam się udaje tutaj uzyskać? O, tak jak teraz, sekundami tak naprawdę. Miejmy nadzieję, że w czasie trwania naszej pracy to będzie troszeczkę lepiej wyglądało. Natomiast jak widzimy, nie pracuje ta linia na dole, która tutaj nam się odrywa. No właśnie. I tutaj taka uwaga na to, co tak naprawdę robimy. Chciałabym, żeby ta praca szła w kierunku ruchu, w kierunku zaangażowania, w kierunku rzeczywiście zużycia tych mięśni, które są nam potrzebne. Bardzo często widzę, że ktoś gania konia na sznurku, nie wiedząc tak naprawdę, czego od niego wymagać. Mam nadzieję, że tutaj te linie, które mamy na niebiesko i zwłaszcza te, które widzimy na czerwono, jeżeli Wam to ułatwi, naprawdę naklejcie sobie przynajmniej jeden punkt na konia, ten na zadzie, którego nie chcecie widzieć. Jeżeli rzeczywiście wychodzi Wam tak, że widzicie, to znaczy, że ta praca idzie w złym kierunku.
W takiej sytuacji chcemy, żeby tego ruchu było jak najwięcej, żeby koń wyraźnie przekraczał swoje ślady, żeby szedł wyraźnym kłusem, przydałaby się nam większa lekkość łopatki i przydałoby nam się więcej. Czyli przypomnijmy jeszcze raz. Czerwone kreski to są te miejsca, w których rzeczywiście nie chcemy rozwoju mięśniowego. Niebieskie kreski to są te miejsca, w których te mięśnie chcemy mieć bardzo silne, ale pracujące w określony sposób. Bez budowania ich w dziwnych kierunkach, które tylko są kompensatą niedociągnięć tak naprawdę i bólów tego konia. Natomiast kropki tutaj w tych oznaczeniach są to miejsca, w których te mięśnie w jakiś sposób się łączą, są dla nas ważne, są dla nas istotne, żeby na nie zwrócić uwagę. Dajcie znać, czy Wam to pomogło, w jaki sposób, czy okleiliście swoje konie, być może ktoś z Was zaczął zwracać uwagę na inne rzeczy niż dotychczas. A ja za dzisiaj bardzo dziękuję. No i na koniec całego filmiku protip, czyli ma, a jeżeli chcecie sobie ułatwić, naprawdę ubierzcie się symetrycznie. Niech ten koń widzi wasze połowy ciała, prawą i lewą, niech on sobie zdaje sprawę z tego, gdzie i czego żądacie, bo inaczej budzi to tylko jego frustrację i niezrozumienie, co za tym idzie waszą również. W związku z tym do lonżowania ubieramy się symetrycznie. Starajcie się unikać powiewających szalików, starajcie się unikać rzeczy, które w tym momencie będą po prostu tego konia rozpraszać i Wam przeszkadzać. I dziękuję na dziś. Rzućcie okiem na inne filmiki. Na początek rzeczywiście dużo będzie na temat pleców jako takich. Dla mnie to jest bardzo ważne w jeździe, żeby ten koń symetrycznie się rozwijał i żeby rzeczywiście wzmacniać jego fizyczność, wzmacniać jego siłę, dawać mu trochę radości i trochę wyprzedzenia, żeby się miał czym popisać na pastwisku przy kolegach.